Miłość Chrystusa przynagla. Nauczanie domowe, siedemnastego czerwca, drugi list do Koryntian, rozdział piąty, wersety od czternastego do dwudziestego pierwszego. Miłość Chrystusa przynagla nas, pomnych na to, że skoro jeden umarł za wszystkich, to wszyscy pomarli. A właśnie za wszystkich umarł Chrystus po to, aby ci, co żyją, już nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nich umarł i zmartwychwstał. Tak więc i my odtąd już nikogo nie znamy według ciała, a jeśli nawet według ciała poznaliśmy Chrystusa, to już więcej nie znamy Go w ten sposób. Jeżeli więc ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne, minęło, a oto wszystko stało się nowe. Wszystko zaś to pochodzi od Boga, który pojednał nas z sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę jednania. Albowiem w Chrystusie Bóg jednał z sobą świat, nie poczytując ludziom ich grzechów, nam zaś przekazując słowo jednania. Tak więc w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. Miłość Chrystusa przynagla nas. To wyrażenie pokazuje dwa motywujące impulsy, dwie miłości. Bardzo pokrewne, ale jednak dwie. Miłość od strony Chrystusa przynagla nas do czegoś, a z drugiej strony miłość, jaką mamy do Chrystusa, przynagla nas również do czegoś. Miłość Chrystusa przynagla nas. Widzimy, że to wyrażenie jest po prostu dwuznaczne. Mówi o miłości Chrystusa jako osoby, która coś dla nas zrobiła, i mówi o naszej miłości Chrystusa, czyli to, jak my przeżywamy relację do Niego. Pierwsza to wtedy, gdy ja dostrzegam, co Bóg dla mnie zrobił przez Chrystusa, jak wiele mi podarował, jak bardzo dla mnie otworzył serce. Gdy to widzę, gdy tego doświadczam, gdy to przeżywam, ile Jezus dla mnie robi, jestem poruszony i wzruszony. Jestem zafascynowany i zaskoczony. Jestem zawstydzony i zakochany. Miłość płynąca od Chrystusa tak mnie pobudza, tak mnie przynagla.
A z drugiej strony, gdy spoglądam, jak moje serce reaguje, odpowiada, jak jest pociągane, jak jest mobilizowane, jak jest podnoszone, jak jest uzdrawiane, odkrywam siebie jako nowe stworzenie, a w sercu dostrzegam objawy nowego życia. Wszystko staje się nowe. To wszystko mnie napędza, nakręca, pobudza do działania. To jest właśnie ten motyw, który również dostrzegam w swoim sercu. Jest to odpowiedź. Jest to rodzaj reakcji na to, co Bóg już dla mnie zrobił, ale ja to widzę w swoim sercu. To mnie przynagla. Ta miłość Chrystusa mnie przynagla. Dwie sprężyny powodujące działanie. Jeżeli one są w tobie, nie pozostawią cię bezczynnym, bo będziesz chciał działać z Jezusem, będziesz chciał Go słuchać, będziesz chciał się angażować po Jego stronie, będziesz chciał Jego dzieło jednania świata rozwijać, w nim mieć swój udział. Zadanie więc dla ciebie na dziś. Włącz się w to dzieło, które dyktuje ci miłość do Jezusa. Niech ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.